Bebes, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, łababem tego typu, dziękuję, że udostępniacie, bardzo się cieszę, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, właśnie, trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu. Słuchajcie, widzowie i ludzie, no, ciekawe, czy filmik z humorkiem mi wpłaci stówę, jak będziemy w Belgii. Hmm. Cienko to widzę, film z humorkiem. Tak jak ci mówiłem wcześniej na filmie. Już, już kurde, opierdolić rodziców, żeby mieć tą stówę tego typu film z humorkiem. Ci nie stać, kurwa, człowieku. Ty się zakładasz, przegrywasz po prostu tego typu. A zobaczysz wkrótce, jak pojedziemy do Belgii. Ci dupa pęknie i całe wykopki z tego bonzo, frajerze, tego typu. Po prostu ból dupy dostajecie. Wy jako ludzie, tego typu ból dupy dostajecie i to w chuj ból dupy. No właśnie. To i tak w chuj was boli. No bo jesteście frajerami, no. Tyle mogę powiedzieć w życiu waszym. Że zostaliście frajerami tego typu. My jesteśmy już spakowani, przygotowani na wyjazd, a wy będziecie tylko płakali, jak frajerzy, tego typu ludzie. Ale cóż, jak się mówi, jak nie myślicie główką, tylko dupą, jako frajerzy, to zostajecie frajerami tego typu. I bądźcie frajerami dalej, bo ja nie. Ja idę do przodu, a nie do tyłu, tego typu. No właśnie, łoba. Trzeba myśleć główką, a wy myślicie tam na dole, tego typu, wy jako ludzie. Widzicie, i kto tu wygrywa? Tego typu, znowu ja. Takie bonzo, legenda internetu, tego typu. <laughs> Widzicie, ja idę do przodu, a wy do tyłu. Wy jako ludzie, kurwa, nie umiecie zrozumieć, że mamy życie prywatne? Przecież to frajerzy jesteście. Tego typu, no cóż. Wasza obrażka, ból dupy dostajecie w chuj i to bardzo ból dupy, jak widzę, tego typu. Prujecie się jak pizdy, można powiedzieć. A chuj wam w dupę, tego typu ludziom, tego typu. My idziemy do przodu, a wy do tyłu, tego typu. Bez.